Mieliśmy specjalistów, którzy, że to nie było tak na, na żywioł puszczone tylko, nie? Tak, że, żeby to jakoś wszystko objąć, żeby się nigdy nie dowalił, że H K T to tam jest dziecinada i tak dalej, nie? No zresztą z tego klubu wy, wy, wywiedli się najlepsi himalaiści polscy. Pierwszym, który otwiera tą listę, to jest Jerzy Kukuczka.
Jak druh myśli, jak szukać pasji w harcerstwie?
No same harcerstwo jest pasją. <laughs> Także tylko trzeba no, podać jakąś szerszą paletę, powiedzmy, działań, które i patrzeć, co ich interesuje. Bo jeżeli będziemy zmuszać ich do czegoś, co ich nie pociąga, to zrezygnują. To jest normalne u ludzi. Także powiedzmy, jak, my, ten, jak się ten harcerski klub taternicki tak rozwinął. Po prostu my jako już ten H K T, który powstał tam w sześćdziesiątym piątym roku, większość z nas było instruktorami, prowadziło swoje drużyny, albo działało w komendzie hufca. No i ci, co prowadzili drużyny i, i szczepy, bo też szczepy, na przykład przy szkole numer cztery szczep prowadził drugi Jurek y, Musioł. No i y, on y, na biwaki lubił jeździć tam, gdzie, gdzie H K T, bo tam miał rozrywkę, nie? H K T tam założyło jakąś kolejkę linową, jakieś wspinaczki na wędkę, w nocy wyjście do jaskini. To była atrakcja. Także on z tym swoim szczepem jeździł i było więcej takich, bo z piętnastej szkoły też szczep tak jeździł, które no niekiedy było, kurczę, ponad setka ludzi na takim wyjeździe.
Druhu, a czego uczą góry? Chodzenie po górach, czego uczy?
Przede wszystkim pokory.
Hmm?
To, no ale te przeżycia, których człowiek tam doświadcza, to, to są nie do przecenienia. To, co dają góry, to, to jest ogromna radość życia, nie? No, różne są warunki w górach, ale i w tych ciężkich warunkach można znaleźć pierwiastek, z którego człowiek jest zadowolony, nie? <laughs> Także to jak dostanie dobrze w dupę, też jest zadowolony, się cieszy, <laughs> że przeżył.
A jakby druh miał zachęcić młode osoby do chodzenia po górach, to jakby druh to zrobił?
Ja, ja zachęcałem dziesiątki ludzi, ponieważ przez czterdzieści lat się zajmowałem szkoleniem w klubie wysokogórskim w Katowicach. Żeby, a, no to, to musimy wrócić do A K T. Wyobraźcie sobie, mamy teraz coraz więcej tych młodych, którzy się garną.
Trzeba im y, zapewnić bezpieczne warunki działania. Się okazuje, że to, to nie tak, że y, amatorsko to będziemy robić. Trzeba mieć instruktorów taternictwa, trenerów taternictwa i y, y, różne uprawnienia uzyskać. Pierwsze, które uzyskałem, to były uprawnienia przodownika GOT-u. Nie? Teraz już jestem starszym przodownikiem GOT-u, takim zasłużonym, ale e, na tych wszystkich obozach propagowałem turystykę, że chodzili i wyjeżdżali z obozu z książeczką GOT-u, z odznaką tam popularną, nie brązową, czy ci, ci co byli zaawansowani srebrną i złotą i tak dalej. To wszystko weryfikowałem. Oczywiście więcej było tych, e, tych przodowników GOT-u w H K T. No oprócz tego yy, z, szliśmy, żeby uzyskać uprawnienia instruktorskie, nie? No i w siedemdziesiątym drugim roku już byłem instruktorem taternictwa Polskiego Związku Alpinizmu, a w siedemdziesiątym szóstym roku ukończyłem studia trenerskie na A W F-ie w Krakowie, uzyskując tytuł trenera drugiej klasy w alpinizmie. Oprócz, oprócz mnie ten tytuł uzyskał w H K T również e, e, Jurek Kukuczka i Paweł Palus. Także czy, no oczywiście jeszcze byli instruktorzy narciarstwa też w H K T. Krzysiu Błaszczyk jest instruktorem narciarstwa. Także mieliśmy specjalistów, którzy, że to nie było tak na, na żywioł puszczone tylko, nie? Także żeby to jakoś wszystko objąć, żeby się nigdy nie dowalił, że H K T to tam jest dziecinada i tak dalej, nie? No zresztą z tego klubu wy, wy, wywiedli się najlepsi himalaiści polscy. Pierwszym, który otwiera tą listę, to jest Jerzy Kukuczka. No niestety pięciu mamy ich na, na tym pomniku, którego byłem inicjatorem i, i przewodniczącym budowy tego pomnika. To, to, to pięciu ludzi tam to są członkowie H K T. Jurek Kukuczka, Artur Hajzer, Jasiu Nowak, Rafał Hołda. Także yy, i, i no, skoro się znaleźli na tym pomniku, to musieli być w czołówce polskich himalaistów, że jechali w te Himalaje, nie? Zresztą po, w, osiągnięcia Jurka Kukuczki są niekwestionowane. To jest no, najlepszy himalaista dwudziestego wieku. Teraz mamy już dwudziesty pierwszy, to może się jakiś nowy, lepszy pojawi, ale dwudziestego wieku na pewno był Jurek Kukuczka.
To ile lat już jest druh w tym harcerstwie?
No, od pięćdziesiątego szóstego roku.
To długo.
Sporo.
<laughs> A jakby druh miał zachęcić kogoś do wstąpienia do harcerstwa?
Ja, ja mogę to tylko potwierdzić własnym życiem, że te wszystkie przyjaźnie, które zostały zawiązane w harcerstwie, trwają do dzisiaj. Spotykamy się, umiemy śpiewać i lubimy <laughs> śpiewać, także e, e, harcerstwo to jest szkoła życia. I każdy powinien spróbować tej szkoły. No a nie, nie jest, nie jest jakieś banalne, tylko po prostu e, przede wszystkim łączy ludzi poprzez kontakt z przyrodą. Harcerze powinni, jak, yy, powinni wędrować, nie? Taka jest główna zasada. Wędrujemy. No a wędrując poznajemy innych ludzi, poznajemy świat, poznajemy otaczające nas i, i się okazuje, że nawet wędrując po małym terenie można odkryć wiele ciekawych miejsc.
To prawda. Druhu, tak na koniec, czego druh by życzył hufcowi na te sto lat?
Żeby dotrwał do dwustu lat. <laughs> To przede wszystkim. Żeby to harcerstwo się rozwijało i żeby trochę więcej przybyło ludzi, żeby się więcej przekonało, że, że to warto, e, warto robić.